Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Ciągle z Caravans Salon w Poznaniu. Słuchajcie, te targi to prawdziwa kopalnia pięknych klejnotów, pięknych niewiadówek. Zaraz Wam pokażę niewiadóweczkę Kasi i Marcina, którzy wystawiają się tutaj ze swoją przyczepą w strefie retro. Popatrzcie na ten piękny, klasyczny zestaw z epoki. Jest tu Kasia, właścicielka. Marcin właśnie oprowadza kogoś w środku po przyczepie. Ej, rozejrzymy się tutaj u Was troszeczkę.
Śmiało.
Pooprowadzasz nas? Poopowiadasz?
Oczywiście już, już może to Marcin zrobi, on powie więcej. <laughs>
Czy możesz oprowadzić mnie i widzów po przyczepce?
Zapraszam.
Jedziemy sobie tędy, to już widzę, że łóżeczka z tyłu są przerobione troszeczkę.
Tak, łóżeczka są tymczasowe, dla dzieci zrobione. Jak dzieci przestaną z nami jeździć, to automatycznie łóżeczko znika i powstaje miejsce do siedzenia dla dwójki.
Ten stelaż zrobiłeś sam, tak?
Tak, tak. Cała przebudowa była sama, robiona przez okres zimowy. Przyczepa rozebrana do zera, wygłuszona, wyklejona. I tak to izolacja jest, tak, tak.
Izolację macie tutaj zrobioną też. A z czego izolacja robiona?
Izolacja jest zrobiona ze styropianu dwójki, potem jest mata termiczna i spieniona taka pleksa lekka i na to dopiero jest docelowy materiał przyklejony.
To tak na kozaku już, taka pełna wersja zimowa.
No, wersja zimowa i letnia, żeby też nie grzało, na tej zasadzie, tak?
Jakiej szerokości jest to górne łóżko?
Ło, nie, nie, nie pamiętam, wiesz?
Ale mniej więcej sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy nawet osiemdziesiąt centymetrów tutaj jest.
Nie pamiętam, no takie sześćdziesiąt, osiemdziesiąt centymetrów, no, centymetrów, nie? No było, było, było opcja węższa, tak? Ale że dzieci rosną i potrzebują więcej miejsca, no to też automatycznie taka dostaw, dostawka powstała, tak?
Poszła, poszła dostawka.
Mhm.
Tak, bardzo, bardzo fajny pomysł. I na dole drugie łóżko w rozmiarze standardowym. Nie jest poszerzone.
Tak, standardowo.
I zobaczcie na tą farelkę z epoki. Kurczę, czekajcie, zapalę światło. Chyba każdy, każdy taką miał w domu. <laughs> W ogóle jest full sprzętów e, takich z epoki. E, kubeczki takie termosowe, nie? One były chyba w kompletach termosowych.
Tak, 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 tam jest dzbaneczek, to jest dzbaneczek, nie? Tu jest automatycznie kubeczki są pakowane i na końcu przychodzą podstawki i jest zamykane.
Ale superowe.
Radyjko też, to ra- radiobudzik chyba, nie?
Tak jest.
Także cała przyczepa w wystroju odpowiednim.
Gazeta, gazet, gazetka oryginalna z osiemdziesiątego trzeciego roku.
O, można sobie usiąść i przy kawce przeczytać. Okularki, jakby ktoś słabo widział, też są. Tu widzę taki dosyć nowoczesny design, panel taki sterowania na ścianie. Co nam o nim opowiesz?
No, panel wychodził w opcji y, takiej, co się do przyczepy dokładało, to automatycznie też musiało powstać jakieś włączniki y, świateł zewnętrznych, podświetlanie dolnej przyczepy, radio, y, gniazdka, webasto, y, ładowanie akumulatora zewnętrznego, temperatury czy budzik, tak?
I nie budzi was to w nocy, jak to wszystko świeci?
Y, to znaczy opcja musi być do przerobienia, taką makietę musimy y, założyć na noc spuszczaną, bo jest za jasno.
Jakoś...
Autentycznie jest jasno.
<laughs> No to, to jak choinka w święta trochę, nie?
Wszystko się rozświetla i tak, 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 tak. Ale no przydaje się, gro rzeczy się przydaje właśnie.
No tak, można z łóżka całą, obserwować całą sytuację, co się dzieje w przyczepie z przyczepą.
Tak, tak. Co się dzieje, tak, tak.
Ale bym się chętnie napił kawy sypanej z takiej <laughs> szklanki. Klasyka. Pudełko pewnie na kawę, na herbatę i obowiązkowy wiatraczek.
Tak, kawa, herbata. Predomu.
Predomu. Także wszystko pasuje do siebie. Tutaj rozumiem standardowa kuchenka zlewik.
Tak. Tu jest e, zlew, tu jest kuchenka
I teraz, żeby korzystać ze zlewu, tą nakładkę trzeba ściągnąć, tak?
działająca. Zlew jest teraz, e, tak, nakładkę trzeba ściągnąć, tak. No ze zlewu tu obecnie nie korzystamy. Staramy się na zewnątrz wszystko funkcjonować. Też dla wygody, dla czterech osób jest też to inaczej.
Rozumiem. No właśnie, tutaj środek, środek jest od życia, od spania, a od życia jest na zewnątrz, nie?
Tak, tak. Od spania, a całe funkcjonowanie jest na zewnątrz. Mhm, zgadza się.
Na dole mamy lodóweczkę, oryginalny Polar.
Tak jest.
No i szafeczka kuchenna, tak jak w standardzie. Miejsca w porównaniu z naszą zapiekaneczką jest tutaj całkiem sporo. Jak widzicie, mogę sobie tutaj w Ence stanąć całkiem wygodnie. Trochę szoruję, ale to chyba o moskitierę, nie? Także jeszcze tutaj mam trochę luzu nad głową, jeżeli e, nie byłoby moskitiery, byłoby samo okienko.
Moskitera, tak, tak.
No, y, można tutaj spać w cztery osoby i w zasadzie my tu się mieścimy na środku, moglibyśmy nawet walca jeszcze zatańczyć na pozostałej podłodze. Także miejsca w Ence jest dużo więcej. Jak się fajnie zrymowało. Powiedzcie mi, jak zaczęła się wasza przygoda z niewiadówką?
Nasza przygoda Postanowiliśmy, że chcemy przyczepę. Przestawiliśmy się z namiotu na, przystęp, na przyczepę. Dlaczego? No niewiadówka, niewiadówka mała, poręczna, wystarczająco dla nas. No i rozpoczęły się poszukiwania. Zwiedziliśmy trochę Polski, żeby ją kupić i trafiła się ta jedyna.
A to za którym razem e, trafiła Wam się niewiadówka?
No, po takim intensywnym roku szukania, po zwiedzeniu weekendowo raz byliśmy na Śląsku, w sobotę, w niedzielę jechaliśmy na Pomorze.
Bo taki...
No troszkę zwiedzaliśmy, jednak Stany, które są sprzedawane, e, odbiegają od rzeczywistości, tak?
Bo to jest niewiadówka z którego roku?
osiemdziesiąty dziewiąty rocznik.
osiemdziesiąty dziewiąty. To, no to w miarę młoda przyczepa jeszcze, nie?
Tak, tak, tak.
W miarę młoda, ale...
<laughs> W miarę młoda.
<laughs>
Mhm.
Zależało, że właśnie nam, żeby była kompletna, niezniszczona, z namiotem. E, przy namiocie też jest, e, dwie sypialnie są dopinane, więc przestrzeń nam się zwiększa.
Także przestrzeń życiowa jest całkiem spora. Powiedzcie o swoich podróżach małą przyczepką.
Pierwsze nasze wakacje spędziliśmy w Bieszczadach. E, zaraz po zakupie, jeszcze przed, przed remontem wnętrza. E, w zeszłym roku Chorwację zwiedziliśmy. E, od dołu do góry. <laughs> A w tym roku Włochy. sześć tysięcy kilometrów przejechaliśmy po troszeczkę więcej niż dwa tygodnie. Rewelacja.
Elegancko.
Zainteresowanie budziła. <laughs>
No właśnie, powiedzcie, jak ludzie reagują na, jak przyjeżdżacie całą rodziną taką małą przyczepką.
No, na jednym polu kempingowym jedna pani się zdziwiła się, jak zobaczyła, że cztery osoby wychodzą. <laughs> Zajrzała, mówi, aha, okej, wiem, łóżko piętrowe, wszystko jasne.
Zauważyłem, że wasza przyczepka jest pełna sprytnych schowków. Czy mógłbyś zaprezentować kilka z nich?
Tak, powstało parę schowków, które wymusiło życie i przestrzeń przyczepy tak naprawdę. E, jest namiot, rurki ciężkie i te rurki zazwyczaj są w środku, e, w przyczepie. Jak nie rozkładamy się, to te rurki przeszkadzają, więc powstała taka rura kanalizacyjna, która jest dnem zamykana. I tutaj ciężkie rzeczy
Typu stelaż, namiot.
typu stelaż, śledzie są chowane, a cała reszta namiotu jest chowana pod przyczepą, żeby ten środek ciężkości był jak najniżej. No i też nie przeszkadzało i zajmowało miejsca w przyczepie w środku. Zapraszam. Czekajcie, zapalę światło, będzie jasno.
No i nawet schoweczki z podświetleniem.
Tak, powstały takie boksy w miarę szczelne i cały przedsionek, jak pada deszcz, mokry, nie jest w środku w namiocie, w przyczepie, tylko jest chowany pod przyczepą.
Czy musiałeś przerabiać bakistę, żeby ten, ta rura się tutaj zmieściła?
Nie, bakista nie była przerabiana, bakista tylko jest przesunięta.
O parę centymetrów do przodu, żeby ta rura się też zmieściła, ale też przy okazji powstało miejsce na zbiornik do Webasto, który jest Webasto założone pod przyczepą.
Czy skorupkę malowaliście, odnawialiście w jakiś sposób?
Nie, przyczepa jest w oryginale taka, jaka była, nie jest zmalowana, jest po części wypolerowana tam, gdzie zapuściło się coś zielonego, a reszta jest porządnie po prostu umyta.
Aha. No to powiem, że w bardzo ładnym stanie, nie? Żadnych e, pajączków nie ma, żadnych pęknięć. Tak się Wam udała ta skorupka, te poszukiwania.
Tak, zgadza się. Trochę czasu to poświęciliśmy na to, nie?
Tutaj zabudowa Webasta. Jak to jest wykonane?
Bałem się wmontować Webasto, bo w większości Webasto ludzie montują w środku, no ale to tam różnie może być, e, jakieś gazy, temperatura, więc powstała konstrukcja z aluminium. Tu jest czerpnia powietrza, która jest też zamykana na czas jazdy i przez podłogę rura jest przeprowadzona ciepłego powietrza do środka.
A wylot spalin?
A wylot spalin idzie tu pod spodem, aż tam do samego końca i rura wydechowa tutaj przy tylnej belce.
A teraz już widzę, widzę. A jak z montażem Webasta? Czy ono jest zamontowane bokiem, czy pionowo?
Z opcja z Webastem to była na zasadzie prób i błędów, z tego względu, że na internecie nigdzie nie można było znaleźć opcji, czy Webasto może leżeć na którymś z boków. Po zamontowaniu się okazało, że Webasto nie może leżeć na którymś z boków, dlatego że ilość paliwa, która jest doprowadzana do komory spalin, zalewała świecę, więc z powrotem trzeba było to przerobić i postawić normalnie Webasto z wylotami w stronę dołu. No i na zasadzie prób i błędów się udało, funkcjonuje, grzeje i działa. Była
Zbiorniki wody macie zamontowane w środku?
Tak, zbiornik wody jest zamontowany w środku, to też na zasadzie prób i błędów jest zamontowana na grzałka taka akwarystyczna, która jak potrzebujemy, to jest podłączana do prądu, jest grzana. I też przy okazji jest zbiornik pod spodem zamontowany na wodę szarą.
I powiedz, daje radę taka grzałka z akwarium?
Daje radę.
I ja, jakiej mocy jest?
Daje radę. Grzałka jest chyba sto dwudziestowatowa, więc ten czas grzania wody się też wydłuża, ale nie doprowadzi do etapu zagotowania wody.
No tak, bo ona chyba tam do czterdziestu stopni można nagrzać, nie?
Do czterdziestu chyba siedmiu czy jakoś tak na tej zasadzie, więc fajnie się sprawdza i, i, i działa tak naprawdę, nie?
O, to tak tego. A długo nagrzewa zbiorniczek?
No tak trzeba poświęcić dwie trzy godziny.
Aha, a jak duży ten zbiornik?
Zbiornik jest bodajże czterdziestolitrowy.
Aha, czyli stając na kempingu podłączacie sobie i do mycia naczyń, czy do... Prysznic jest zewnętrzny, tak?
Prysznic jest zewnętrzny, tak, tak.
Aha, czyli macie wodę użytkową ciepłą.
Tak. Woda jest użytkowa, ciepła.
To bardzo fajny patent. Zawsze się zastanawiałem, czy te grzałki dadzą radę właśnie podgrzać wodę. A zbiornik jest obudowany jakimś styropianem czy czymś tak, żeby nie.
Nie, nie, zbiornik jest normalnie postawiony, zakotwiczony do podłogi i funkcjonuje.
Na tyle przyczepy widzę, zamontowany jest rower Jubilat, klasycznie. Powiedz, czy ten bagażnik robiłeś sam, czy to już była rzecz zastana?
Bagażnik, bagażnik była rzeczą zastaną, też od jakiegoś innego pojazdu skonstruowana. Co prawda wisiał, montowany był tylko za górę, opierał się pod tablicą rejestracyjną. I to taka konstrukcja była nie do końca e, ok, bo te rowery, które były tu zamontowane, tu wchodziły cztery rowery, wchodzą cztery rowery, e, na dziurach podrzucało. Więc zostały dorobione takie lagi, które są w konstrukcję ramę przymocowane i jest to stabilne, sztywne i sprawdza się.
Eee, tutaj jest miejsce na koło zapasowe od dołu?
Tak, tu jest koło zapasowe, też dorobiony stelaż i yy, uchwyt na pojemnik z brudną wodą, szarą wodą.
Ten rower to tylko tak z okazji targów jest zamontowany, czy używacie go?
Yy, w okazji targów i używany jest sporadycznie, ponieważ jazda na takim rowerze się dużo yy, odbiega już w tej chwili od jazdy na rowerach współczesnych.
Ciężka droga, ciężka droga.
Już, po, już pod górkę to nie to, nie?
Ciężko się jedzie, tak. Pod górkę już trzeba naprawdę się pofatygować.
Powiedzcie mi coś o tych sprzętach, bo widzę tutaj naprawdę bardzo dużo takiego sprzętu retro. Od przedłużaczy, lusterka, to chyba lokówka jest, tak?
Tak, suszarka, zestaw kosmetyczny, tu mamy
Suszarka cała, kosmetyczka. O i latarka, pamiętacie te latarki? Na dużą płaską baterię?
latarkę, tu mamy taką turystyczną styropianową lodówkę.
Wszystko z epoki.
Tak.
Ale powiedz, czy kolekcjonujecie takie rzeczy? Czy to ym, działo się wcześniej i przyczepa też dołączyła do kolekcji? Czy to przez przyczepę e, zaczęliście no, zbierać e, właśnie takie różne rzeczy z dawnych lat?
Miłość do P R L u e, wzbudziła się jakiś czas temu i było gdzieś to tam systematycznie e, zbierane. Oczywiście przy okazji były sprzątania naszych rodziców w piwnicach, to różne rzeczy się też poznajdowały, jak właśnie krzesełka, czy, czy lusterka, czy lokówki. No i po jakimś czasie się urodziła właśnie przyczepa i wszystko się razem zgrało, zazębiło się tak naprawdę i, i no to jest w tej chwili gro rzeczy.
Wszystko ze sobą zgrało. Bo naprawdę macie mnóstwo rzeczy i, i nawet garnki aluminiowe, e, tak.
Tak, garnek aluminiowy, wiatraczek,
A pa, a pa, o właśnie, ten wiatraczek też pamiętam. Grzałka do kubeczka. O, aparat Zenit, stare skórzane walizki.
tu rzecz też niespotykana, e, leżak, tak, koc elektryczny, który funkcjonuje, działa.
E, powiedz mi coś o tym namiocie, bo to też należy do waszego stoiska, do waszej wystawy.
Tak, tak. Namiot jest nasz, to jest namiot, który pierwszy wyjazd za czasów, jak się poznaliśmy z żoną, no to już czas, trochę czasu minęło, to jest pierwszy namiot, pod którym spaliśmy. Tak naprawdę. Mój misiu z czasów dzieciństwa.
Zajrzymy do środka.
I dmuchany materac. Tak. Kocyk klasyczny, też taki miałem. I ta fajna gra. Pamiętam ją za dzieciaka. Nigdy nie wiedziałem, o co w niej chodzi. Ta, ta bojka to się jakoś rozszerzało, nie?
Tak.
I bojka...
Rozszerzało, trzeba było sznurki rozszerzać i bojka w tym danym momencie do przeciwnika z drugiej strony miała dotrzeć, ale miała tak dotrzeć, żeby nie uderzyć w rączki.
Aha.
Więc który szybciej machał rękoma na zewnątrz, wtedy się pozbywał danej boi u siebie.
Aha. Czyli ten, do którego y, rączek dotknęła bojka, przegrywał.
Przegrywał, tak, zgadza się.
No to dzięki. Po tylu latach ktoś mi w końcu wytłumaczył zasady tej gry. A co tu mamy?
Mamy klocki z obrazkami do układania.
Ja nie mogę! Klocko puzzle. Klasyk.
Tak.
Jest coś do zabawy, jest też coś do posłuchania. Jest i Natalia, jest Queen, a co to trzecie?
Jest Queen. Wojtuś Strażak. Też taki za czasów bajka.
Dziękuję Wam, że podzieliliście się swoją historią i swoją przyczepką na naszym kanale. Do zobaczenia gdzieś na trasie.
Dziękuję.
Życzę Wam wielu udanych podróży.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
To cześć!
Cześć.